A może od ciebie zaczniemy, nie ode mnie.
Już leci.
Już nakręcasz? Przyszł, ale ja odbiorę na chwilę. Poczekaj. Tak. Bo ty będziesz miał pierwszą myśl. No.
To ja mam mówić? No to ty miałeś zaczynać.
Nie no, ty mówisz, nie?
No, <laughs> chcę się śmiać, bo chciałam, żeby Iza coś powiedziała na pożegnanie, ale ona nie chce mi powiedzieć. Więc mówię, żegnam Izę, żegnam Kraków z przykrością, ale nie z takim wielkim żalem, bo ja znów mam nadzieję, że się zobaczymy, kiedy będziemy tylko chciały. Także nie ma problemu, Kraków nie jest daleko. Także teraz Iza pewnie przyjedzie do mnie <laughs> następnym razem. No i co mam powiedzieć? Resztę wam dopowiem, jak wrócę i napiszę. Bo teraz mi się nie chce. <laughs> A po co mam mówić?
Teraz możemy obie nawet się złączyć, nie? Możemy obie.
Tak, na bieżąco.
No.
Będziemy was... Czekaj, żebym mnie nacisnęła. Będziemy was informować na bieżąco.
Formować. Chcemy wam jeszcze powiedzieć, że to były cudowne chwile, które żeśmy spędzili razem.
Ale nie płaczemy, nie, bo my, bo my ciągle w kontakcie.
Yy, nie, bo my wiemy, że nasza przyjaźń to jest wieczna, trwała, bezwarunkowa i w serduszku zawsze siebie mamy.
No.
Nawet jesteśmy tutaj, wiemy, że się rozłączamy, ale to jest rozłąka tylko fizyczna.
Tak. I my z Izą wiemy, że i tak zaraz będziemy siedzieć i trajlonić, na dziesięć minut się połączymy, a to będzie dwie godziny.
Tak.
Także mamy połączenie facebookowe, internetowe, także będziemy się widzieć, słyszeć, nadawać, na bieżąco przekazywać swoje myśli i tak dalej, i tak dalej. Także to jest takie fajne.
Tak, na Skype'ie to się łączymy, kiedy tylko żywnie chcemy.
No. No, także nie ma przeszkód.
Także zawsze jesteśmy razem. <laughs> Nie ma.
Jak zatęsknimy, to, to się zobaczymy na pewno. Także buziaczki ślemy.
No, także buziaczki wam ślemy.
O takie jak my, nie wiem czy się nakręciło, bo my tak na chybił trafem same się nagrywamy. <laughs>
No, także ślemy wam też moc miłości, buziaków i wiedzcie, że taka przyjaźń jest naprawdę cenna i warto ją powielać. <laughs>
No a co byśmy się tu nauczyły przez te parę dni, to jest nasze, <laughs> nie będziemy wam mówić.
Tak. Coś nie coś wam się podzieliliśmy z wami, sami widzicie. Po zdjęciach jeszcze będziecie widzieć, bo jeszcze mamy oj tyle do umieszczania, bo nie było czasu umieszczać, żeby jak najwięcej się sobą nacieszyć. No, ale posty będą stopniowo, albo jak nie przeze mnie, to przez Bożenkę umieszczane.
No, także będą trochę opóźnione, ale to nie szkodzi. Ale wiadomości będą, nieważne czy były dzień wcześniej, czy później, bo to wszystko jest aktualne, na czasie i tak dalej, i tak dalej. Was kochamy, całujemy, tulimy.
<laughs> Kochamy, całujemy.
No, nasze serca lecą. <laughs> No, jeszcze wam Izunię tak w całości pokażę. Chciałam wam pokazać, jaka, jaka ona jest sexy, jaka fajna. Może ktoś zobaczy jeszcze ją. Może ktoś się zainteresuje, bo warta dziewczyna jest zainteresowania. Także cudny skarb.
Na żywo ją pokazuję, piękna dziewczyna o wielkim sercu, także panowie, nie spać. <laughs> Żeby ktoś nie żałował, że przegapił taką okazję takiej ładnej dziewczyny. <laughs> No, ja, ja pomacham, no.
Teraz Bożenka pomacha.
Ja pomacham. Żegnam cudowny Kraków, na pewno tu jeszcze kiedyś wrócę. To nie jest na pewno mój ostatni raz, także na pewno w serduszku jest zapisany Kraków. <laughs> Także to już wyryte na zawsze.
Jeszcze można pokazać, czy autobus podjeżdża.
No. A myślałam, że to mój. Zobaczcie, jakie piękne autobusy. Zaraz będzie mój jechał, także żegnamy was. Do zobaczenia na Facebooku. To już jest Kaszka.